Ręce do góry, łachmeny, to jest napad.
Mietek, Zbyszek, chodzicie tu szybko.
Mówisz o tych dwóch ochroniarzach. Oni nie żyją, teraz nie masz szans, oddawaj cały hajs albo kulka w główkę.
Nic wam nie oddam.
To powiedz papa. Dobra, teraz hajs.
O urzesz kurwa. Spooky, jesteśmy w niebie.
I to w dodatku w siódmym. Ok, koniec tego mazgajenia się, bieremy hajs w do bolida.
I to gibko, bo zara. A niech to papież kręci. Niebiescy nas namierzyli, trzeba spadać.
Te zobacz na tę czapkę.
Nie czas na to, Spooky, trzeba spadać i to gibko.
Masz rację, lecimy, ale jeszcze wezmę tę czapkę.
A
Orzesz kurwa.
Ała moja noga, boli jak e e e e e e e nie wiem co.
Walić nogę, wsiadaj albo biegniesz na piechtę.
Dobra, otwieraj to.
Już, już, poczekaj sekundę. Czekaj, to przeca walony plastik.
Oh fuck.
Jak mogłeś pomylić plastik z pieniędzmi?
Wyglądało jak hajs.
A, co ja z tobą mam?